Federacje freakowe w tej chwili to są największe federacje w Polsce.
Ale powiedz mi, ty się wychowałeś w bananowym środowisku?
Tak. Nie, to nie jest złe. To jest coś nowego. No, niedługo wybuchnie wielka niespodzianka i bomba i...
Planujesz w ogóle jeszcze wystąpić w wotore albo w Gromdzie na przykład? Cześć wszystkim, witamy serdecznie w podcaście Pomysł na Siebie. Jest z nami dzisiaj Michał „Wampir” Pasternak.
Siema, witam wszystkich.
Cześć Michał, powiedz mi, jakie plany na teraz? High League, FAME MMA, zobaczymy cię gdzieś?
Plany są grube, ale co do takich precyzyjnych szczegółów, to nie chcę nic zdradzać, pozostawiam to wszystko federacjom.
Masz jakiegoś takiego osobę, z którą jesteś skonfliktowany aktualnie? Czy
Znaczy, ja skonfliktowany chyba nie jestem z nikim.
nie? Jedynie niektórych dziennikarzy nie lubisz, tak?
Nie. Znaczy, nie to, że nie lubię dziennikarzy.
<laughs>
Słuchaj, no, ja po prostu lubię wszystkich, ale też nie pozwolę sobie na to, żeby ktoś mi ubliżał lub ubliżał moim kolegom i tak dalej, nie?
No to no tak.
Jeśli ktoś mnie atakuje, jeśli ktoś nas atakuje, my odpowiadamy huraganem.
No tak, ale to może zazdrość, nie wiadomo. W każdym razie, nie?
Nie, no nie, to nie jest zazdrość, to jest po prostu głupota ludzka.
No głupoty nie brakuje. A powiedz mi, jak to się stało, że ty zostałeś sportowcem?
No nie.
Dlaczego akurat to? Widziałeś dla siebie jakąś inną drogę?
Moja mama widziała dla mnie zupełnie inną drogę, bo chciała, żebym został albo prawnikiem, albo lekarzem, ale nie wyszło. Ze względu na to, że to chyba były bardziej ambicje i że środowisko bananowe to zazwyczaj banany zostają kimś takim, nie? Biznesmeni. Ale ja od dziecka gdzieś tam interesowałem się sportem i dlatego chyba poszedłem w tą stronę.
Ale powiedz mi, ty się wychowałeś w bananowym środowisku?
Tak.
Poważnie?
Jestem bananem.
Kurde, ja myślałem, że ty wyglądasz jak typowy ulicznik. Ja myślałem, że ty po prostu...
Ale każdy jest zdziwiony, ale słuchaj, no ja dlatego mówię, że jestem bananem, bo widzę, że większość moich rozmówców, z którymi rozmawiam, bo ja też robię wywiady dla EBE EBE, którego bardzo pozdrawiam ogólnie całą ekipę, to zazwyczaj ludzie się chełpią i jarają tym, że oni pochodzą z takich trudnych środowisk, dlatego ja otwarcie mówię o tym, że ja nie jestem z jakiegoś takiego środowiska, które jest mocno jakieś tam kontrowersyjne, tylko po prostu jestem bananem.
No, no. Mhm.
Oni są ulicznikami, chuliganami i tak dalej, a ja jestem banan.
Okej. No to trochę jak z tym raperem Matą, który tam był bananem i chciał trochę poczuć tego ulicznego życia, nie?
No.
Ale wiesz co?
Aha. Jak się to skończyło?
Znaczy nie wiem, nie znam go szczegółów, tylko tak po prostu z utworów wynika, ale chyba źle, no nie wiem nawet.
No, no. A myślę, że Mata mógłby skończyć w końcu tak, żeby mu zabrali wszystko i puścili go bez niczego do domu. To mogłoby się tak zakończyć, banan chce nagle zostać kimś gangsterem, nie?
No to wiadomo, no tak.
Dlatego ja mówię, no ja nie Nie próbuję rozpowszechniać tej wizji takiego trudnego środowiska, tylko bardziej takiego lekkiego życia bananowego, nie?
Ale chyba, wiesz, trochę się od tego odchodzi na rzecz tego, co tam się czasem naodpierdalało po prostu przez takie osoby, które to gloryfikowały, nie? Tak bardzo zaznaczały, że tak jak Denis na przykład chociażby, nie?
No ale ja ci mówię, większość ludzi, którzy zaznacza to, że są takimi mega sztywnymi gościami i tak dalej, to jest takie pierdolenie pod, wybacz, że przeklinam.
No tak, tak, no.
To jest takie mówienie pod to, żeby ktoś nas za to docenił. Nie wiem, jak można do kogoś doceniać tylko dlatego, że miał gdzieś tam przeszłość, która była z zawirowaniami i tak dalej. No ja bym na przykład nie chciał czegoś takiego rozpowszechniać i żeby jakiś małolat się tym jarał, bo tu się nie ma czym jarać.
No tak.
No, jarać tu się można tym, że ktoś ma dobre wyniki w nauce albo w sporcie, nie?
Fajne życie. No, no. Tak jak szalony reporter mówił, że nie chciał się wybić na tym, tylko po prostu, że ten.
No.
Ale wiesz co, ja to...
No ale to jest dziwna sprawa, że można się wybić nad tym, że się siedziało w kryminale.
Dziwne. To jest dziwne, no. To trochę dziwne, no.
No bo zazwyczaj ludzie,
Wybielić się chcą raczej.
którzy siedzieli w więzieniu, nigdy o tym nie wspominają.
No tak, tak.
Większość ludzi, którą gdzieś tam, nawet nie to, że nie znam, tylko kolega mojego kolegi, jeszcze jakiś tam kolega gdzieś tam czai takiego gościa, to mówi, że on nigdy o tym nie wspomina, nie?
No tak, nawet nie zobaczysz po nim tego, jasne. Wiesz co, bo ja zauważyłem, że a propos wyników sportowych, ty jesteś mega wszechstronnym zawodnikiem. To mnie ciekawi, bo widziałem tą walkę w One Championship, gdzie naprawdę było widać, że ty ogarniasz, wiadomo, jesteś black belt w BJJ, ale po prostu i ogarniałeś tą stójkę z gościem i w parterze umiałeś łokciami zaznaczyć.
No. No. No.
Skąd to pochodzi? To jest taki dobry warsztat trenerski wtedy wyrobiony?
No, pierwsza rzecz to nie mógłbym wspomnieć, że to jest zły warsztat trenerski, bo ja od początku swojej zawodowej kariery trenuję pod okiem trenera Mirka i to wiesz, no, trener jest, nie chciałbym obrażać innych trenerów, dla mnie jest najlepszym trenerem, a na pewno jednym z najlepszych u nas w kraju.
Mhm.
I wiesz, no ja jak walczymy, trenujemy, to zazwyczaj trenujemy każdą płaszczyznę, no to ja tam nie mam tak, że na przykład lubię robić tylko parter, a boks i inna formuła jest dla mnie tak tylko dodatkiem. Trenujemy wszystko.
No tak, właśnie zauważyłem, że w ogóle jak on ci podpowiadał, czy tu kolano na głowę, czy to wszystko wchodziło i też dzięki temu fajnie ta walka wyszła. Zresztą wygrałeś.
Słuchaj, bo ja wiem o tym, że większość zawodników, trenerów i komentatorów, sam to zauważyłem na swojej osobie, w ogóle nie rozumie podpowiedzi trenera Mirka, bo trener Mirek daje proste, krótkie komendy i które my mamy wykonywać, a tam niekiedy po moich walkach ktoś próbował rozgadywać się na ten temat, że trener, co on podpowiada i tak dalej. No ale to mi się wydaje, że tylko każdy chce pokazać, że trener wcale nie jest taki wybitny.
No chcą coś udowodnić, może zazdroszczą. Wiesz, trener kształtuje zawodnika, to widać, wiesz, po osiągnięciach później, nie?
No ale to niech, słuchaj, najlepiej będzie, jak będziemy udowadniać sobie czynami, a nie słowami. No to jeśli ktoś ma coś do powiedzenia i do zarzucenia trenerowi, To niech wytrenuje zawodników od zera, tak jak on, niech sadzi ich do UFC, czy gdzieś tam odniesie jego zawodnik sukcesy na arenie międzynarodowej.
No tak. Wiesz co, dużo dzieciaków teraz zaczęło trenować MMA, wiadomo, przez te freak fighty, przez rosnące zainteresowanie.
Mhm.
Dobra droga, myślisz? W sensie idzie z tego wyżyć, jak dzieciak dzisiaj zaczyna? Wiem pewnie, że powiesz, żeby nie myślał o tym może na początku, bo to pasja, ale ogólnie tak patrząc długofalowo, czy ty uważasz, że da się tylko z tego wyżyć?
No. No. Znaczy ja jestem przykładem, że się da, tylko że ja zacząłem tak trenować jako zawodowiec dopiero po jakichś tam perypetiach i zakrętach losu.
Mhm.
Jest to bardzo ciężki sport do połączenia z tym, żeby jednak pracować. No albo masz bogatych rodziców, albo masz dobrych sponsorów i wtedy możesz zająć się tylko sportem. Ja akurat posiadam to i to, także dziękuję przede wszystkim moim sponsorom i możesz z tego coś tam dłubać, bo tak to.
Zajebiście, że tak otwarcie mówisz, że miałeś też wsparcie rodziców, a nie tutaj jesteś
Znaczy nie rodziców, tylko no można tak powiedzieć.
sponsorów, rodziców też coś tam troszeczkę zawsze, nie?
Tak.
A powiedz mi, a hejterów będziesz częściej wyjaśniał, czy nie?
Nie, bo po tej akcji z hejterem zgłosiło się mnóstwo osób, które po prostu chciało przyjechać i zrobić sobie albo ze mną darmowy trening, albo jakiś załapać się na materiał do nas, a to nie o to tutaj chodziło. Ten film miał mieć głębszy sens, ale nie wszyscy to dostrzegają, to jest pierwsza rzecz.
Mhm.
A druga rzecz jest taka, że ci, którzy najbardziej wyzywają, ubliżają w internecie, to w momencie jak im proponujesz, że chodź, przyjedź, pokaż to wszystko, co napisałeś, to piszą najczęściej, że jutro są, a później kasują konta lub coś takiego.
A jakie oni mieli zarzuty do ciebie w ogóle? O co im chodziło? Co ten hejter napisał? Bo to, że ci Aha.
Że jestem półgłówkiem, że powoli mówię, że jestem słaby i to są takie najmniejsze zarzuty, bo później już leciały zarzuty typu takie, wiesz, no, wulgaryzmy, nie?
Aha. No, bo właśnie chciałem cię zapytać, skąd twoja płynność medialna, bo właśnie ja bym nie powiedział, że półgłówek, który tam wolno mówi, właśnie wręcz przeciwnie, ty się nadajesz często do tych właśnie, no dlatego jesteś też w tej ekipie EBE EBE, ale nadajesz się po prostu do takich medialnych nagrywek, masz tą płynność właśnie mówienia.
No. Ale to
Skąd to u ciebie? Ty to nabrałeś doświadczenia?
nie wiem skąd to do mnie i nie mam zielonego pojęcia, ciężko by mi było teraz coś rozkminić, ale ludzie też sobie nie zdają sprawy z jednej rzeczy.
Czy jak to wygląda? Aha.
Po pierwsze, jak jest coś takiego, jak włączasz kamerę, to już musisz mieć to troszeczkę tego obycia, żeby zacząć normalnie płynnie się wysławiać, a oni tego nie rozumieją. Druga sprawa jest taka, najczęściej wywiady z zawodnikami są bardzo często, może nie najczęściej, robione podczas tego, gdy schodzą z walki, a to są emocje, jeszcze stres z nich schodzi, także też jest ciężko się wypowiedzieć, tak jak oni by tego oczekiwali. Zresztą ja nigdy nie będę osobą, która będzie mówiła to, co słuchacz chce usłyszeć, tylko to, co ja myślę.
Mhm. Ale zauważyłem, że lubisz chyba wywiady robić, szczególnie z freakami <laughs> chyba lubisz robić wywiady, nie?
No ogólnie ja kiedyś nawet powiem Ci, chyba nauczyłem się tego, bo ja nie jestem osobą taką otwartą, która, znaczy otwartą, no lubię rozmawiać z ludźmi, tylko że no niekiedy ta rozmowa nic nie wnosi do mojego życia, a z frikami no jest trochę może inaczej. Ja rozmawiając z nimi niekiedy uczę się takich rzeczy, które później mogę wykorzystać i które myślę, że będą mi potrzebne w życiu, nie?
No, podchodzisz biznesowo też do tego jakoś, nie?
Bo pierwsza sprawa, druga, no fajnie jest wysłuchać historii gościa, który gdzieś pokazał się w tym świecie freak fightów, wysłuchać tego, jak on do tego doszedł, bo to też jest ciekawe, nie?
Mhm.
No.
No to jest ciekawe. A propos freaków, co sądzisz na przykład o Alanie Kwiecińskim? Albo 2 na 1 na przykład Alan i z jakimś kolegą?
To nie jest Alan Kwieciński, tylko to jest dziwka albo Kwiecińska. I jeśli mam wypowiedzieć się, co ja o nim sądzę, uważam, że to jest no i tyle mogę o nim powiedzieć, nie?
Mhm. No nie darzysz go sympatią. Ja akurat może też nie jestem fanem jego warsztatu tam sportowego czy coś, ale a propos tego właśnie, jak myślisz, dlaczego wiele osób nie osiąga w sportach walki no praktycznie nic albo zatrzymują się na pewnym poziomie, bo jednak wiesz, ty czy Wotore, czy inne organizacje, ty po prostu wygrywałeś te walki, wiadomo, czasem się przegrywa, ale warsztat jest.
Nie, to nie no. No.
Dlaczego ludzie, mimo treningu, bo nie mówię tych, którzy nie trenują, mimo treningu, dlaczego nie osiągają w tym sporcie nic?
No. Bo po pierwsze to jest bardzo ciężki sport. Nie każdy jak dostanie w twarz, to będzie chciał oddać, tylko... Słuchaj, no nie każdy nadaje się i ma predyspozycję do wszystkiego. No, na siłę z nikogo nie zrobimy fightera. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że każdy zawodnik MMA powinien mieć bardzo mocną głowę. Dobrze radzić sobie z problemami, ze stresem. Tego na przykład ja się nauczyłem ze względu na sport, na MMA. Podejście do samej walki, wiesz, siedzisz w szatni, żeby się nie spalać i nie myśleć o tym w ogóle noc, żeby dobrze się wyspać i tak dalej. Układanie tego wszystkiego pod walkę to jest mega istotna kwestia i to musisz do tego podejść tak naprawdę z głową.
A jak się przygotować do takiej walki, na przykład 3 rundy po 5 minut? To jest bardzo dużo, wbrew pozorom, mega wysiłek, jeszcze różnorodny, pod każdym polem, nagle cię ktoś popycha, tu bije, to też męczy. Jak ty się przygotowujesz do takich walk? Żeby mieć taką kondycję, nie widać, że nie jesteś zmachany po tych walkach, więc aż tak bardzo, nie?
Znaczy, ja myślę, że genetycznie mam predyspozycję do tego, że jestem wydolnym zawodnikiem.
Nie wynoszą cię.
Nie jestem jakimś bardzo siłowym zawodnikiem, ale dzięki temu jestem wydolny. A druga sprawa jest taka, że ja współpracuję z szeregiem ludzi, którzy są odpowiedzialni za to. To nie jest tylko i wyłącznie moja praca, tylko pomagają mi trenerzy i każdy jest odpowiedzialny za coś. Dzięki temu to się tak wszystko dobrze składa w jedną całość.
Wiesz co, cały czas byłeś fighterem, jesteś i mam do ciebie takie pytanie, jak się znalazłeś też w tym środowisku trochę z drugiej strony, gdzie wielu fighterów jest na to zamkniętych, mówią, że to są pajace we frikach, idioci i tak dalej, a ty się znalazłeś po tej stronie, dobrze się w niej odnajdujesz, jesteś w tym EBE EBE i ci to fajnie wychodzi, bawisz się tym.
Tak. No.
Jak w ogóle do tej współpracy doszło i jak ty to oceniasz teraz?
Znaczy, jak doszło, to odpowiem szybko, to właśnie nasz koleżka EBE EBE się zgłosił do Piotrka, Piotrek ściągnął mnie do tego projektu.
Aha.
To jest pierwsza rzecz, a druga, że mówisz, że wielu fighterów gdzieś tam jednak mówisz, że to jest takie, wiesz, no, że oni się w tym nie czują.
Mhm.
No nie każdy musi łapać ten klimat, tylko że ja ci powiem tak szczerze, ja też na początku tak patrzyłem z przymrużeniem oka, nie? Ale jak tak, wiesz, później tam gdzieś zacząłem, przyszedłem gdzieś, ktoś oglądał i tak dalej, no to usiadłem i tak przemyślałem to wszystko i mówię, ale to w ogóle tak nie, ani mi to nie szkodzi, ani mi to, wiesz, nikt mi na odcisk nie nadepnął, ani nic takiego, także myślę, że kwestia podejścia do tego, a druga sprawa jest taka, że większość ludzi, którzy na to pluli, na ten moment czerpią z tego korzyści. No może nie większość, ale dużo jest takich osób.
No, albo chcieliby wystąpić, nie?
No ja na przykład też unikam takich kwestii, że to jest złe.
Mhm.
Nie, to nie jest złe. To jest coś nowego. No jeśli mi to nie pasuje, to tego nie robię i idę w inną stronę, nie?
Mhm.
Nie, słuchaj, no ja jako jednostka nigdy nie zmienię świata. A to już federacje freakowe w tej chwili to są największe federacje w Polsce.
No właśnie.
W moim odczuciu.
W Polsce się to mega ogląda, za granicą trochę mniej to jest popularne. Właśnie tam w Stanach to bardziej sport góruje niż freak fighty, ale no tutaj wiadomo, no to jest taka kwestia, że nam tu to siadło jakoś w Polsce, nie?
No tak.
Ale popatrz, ty walczyłeś w wotore, czyli mega brutalnej tak naprawdę formule, chyba najbardziej na ten moment, tak mi się wydaje. Planujesz w ogóle jeszcze wystąpić w wotore albo w Gromdzie na przykład?
W Gromdzie nie planuję wystąpić, bo Gromdy nie stać na to, żebym ja dla nich zawalczył, to jest pierwsza rzecz.
Mhm.
Druga rzecz taka, to nie podobają mi się wypowiedzi szefa Gromdy, chyba bodajże on ma Grabowski.
Mhm.
Po ostatniej walce Simona Henriksena zaczął mówić, że to jak go oszukali i tak dalej, że on 5 minut przed walką dowiedział się w ogóle, że ze mną walczy. No ale to jest takie, to jest taki, nie no, to jest dla mnie po prostu mówienie takich rzeczy, to jest czyste kłamstwo, bo Simon wiedział wcześniej ode mnie, że walczy. Ktoś mu wypadł i wzięli mnie, to jest po pierwsze, więc on miał więcej czasu do tego, żeby się przygotować niż ja.
Mhm.
A druga sprawa, on nie wiedział i mu przed walką zmienili zasady i zawodnika, tylko że przyleciał dzień przed walką na lotnisko i mówił o tym, jak ja go nie dotknę, a on jak mnie znokautuje. Więc to jest takie, no nie wiem skąd on to wziął. To dla Gromdy nie zawalczę, to jest pewne. A co do Wotore, no Są plany, żebym zawalczył już niedługo, żebym bronił pasa, ale no zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, jak te wszystkie kontrakty będą podogadywane i tak dalej.
No tak.
Wiesz, ja też jestem zawodnikiem, który nie ukrywa, że walczę dla pieniędzy i chcę, żeby mi się to zgadzało finansowo. Może nie walczę tylko i wyłącznie dla pieniędzy, bo jeśli bym to robił dla pieniędzy, to już bym dawno robił coś innego, ale na tą chwilę mam rodzinę i chcę ją utrzymać z tego, że jestem sportowcem, a nie, że jestem magazynierem, chociaż nigdy nic nie miałem do magazynierów, bo sam wykonywałem pracę magazyniera i walczyłem dla największej organizacji azjatyckiej.
Mhm. No tak.
No i przez to właśnie później miałem problemy z pracą.
No tak. Była sytuacja, że wróciłeś, rozdawałeś autografy, wróciłeś i tu i nie miałeś pracy, nie?
No i już przestałem rozdawać autografy i zacząłem rozdawać autografy w biurze dla bezrobotnych, nie?
No tak. Czyli co, bronisz, chcesz bronić pasa wotore i masz też tak naprawdę MMA VIP pas.
Tak.
Czy ty tutaj masz coś zamiar robić z MMA VIP?
Ale MMA nie, MMA VIP już nie wróci z tego, co wiem.
Tak? Aha.
Miała powstać inna organizacja, tylko nie wiem, czy ona ruszy, czy nie ruszy.
Aha.
Powiem Ci tak szczerze, na tą chwilę dogaduję dużo mega ciekawych kontraktów i cały czas ktoś dzwoni i się pyta, czy jest możliwość, żebym jeszcze u nich wystąpił.
No to zajebiście. Fajnie się rozkręciłeś, Michał.
Ale to ja Ci powiem teraz dlaczego. I to wszystko się wzięło stąd, że nie, że ja fajne widowiskowe walki dawałem, bo dla niektórych to są widowiskowe, dla niektórych nie.
No.
To jest każdego subiektywna ocena, ale dzięki temu, że poszedłem, zacząłem robić YouTube'a i że dał nam możliwość EBE EBE, wciągnął nas na to wszystko, za co mu oczywiście serdecznie dziękuję i można powiedzieć, że on mnie wypromował dla szerszego grona odbiorców.
Czyli stałeś się medialny i dlatego poszły te wszystkie propozycje, a że umiesz walczyć, to jeszcze lepiej podaje, nie? Efekt, tak?
No tak.
Wiesz co, fajnie. Michał, także ja Ci kibicuję, fajnie, że się tak rozkręciłeś, zajebiście.
A?
Jakieś plany na teraz takie, którymi możesz się gdzieś tam podzielić na tym etapie?
Znaczy, na tym etapie mogę Ci powiedzieć tyle, że niedługo wybuchnie wielka niespodzianka i bomba i zapewne zostaną ogłoszone moje walki, a będą to mocne walki, fajne walki, takie dla szerszego grona, czyli wszystko się rozkręca i idzie w dobrą stronę jak na razie.
To git. No to dobra, dzięki Michał wielkie za rozmowę, za przyjęcie zaproszenia. Żegnamy się z Wami. Na razie, cześć.
Ja również dziękuję i korzystając z okazji chciałbym podziękować sponsorom Siran, firma Tomtrans, Tomasz Smołuch, jeszcze restauracja Antresola i co, chciałbym Wam podziękować za kawkę.
Dzięki. Dzięki, szacun za polecenie jeszcze raz sponsorów.
Dzięki.
Za to w końcu pomagają, nie?
A jeszcze chciałbym dodać o Panuzzo, jeśli ktoś jest w Warszawie, to niech wpada do nich na kanapkę. Pozdrawiam.
Padajcie.